Kampania wyborcza do samorządów lokalnych w pełni. We wtorek młodzi ludzie, kandydaci na radnych z różnych komitetów wyborczych wspólnie przypominali bolesławianom o udziale w niedzielnych wyborach. Przekonywali też wyborców, żeby przy urnach oddali głos właśnie na młodych ludzi.
Masz głos, masz wybór to ogólnopolska akcja, w ramach której młodzi ludzie reprezentujący PSL, Stowarzyszenie Ziemia Bolesławiecka, Sojusz Lewicy Demokratycznej i Platformę Obywatelską pojawili się na bolesławieckim rynku. Nie chodziło jednak o agitację na rzecz poszczególnych komitetów wyborczych.
Myślę, że przede wszystkim ludzie są zmęczeni tą całą polityką i myślę, że bardzo duży wkład w tym ma centrala, czyli Warszawa. Ten cały, można powiedzieć, cyrk, który tam się dzieje, powoduje, że ludzie po prostu alienują się, nie chcą głosować, bo myślą, że i tak się nic nie zmieni.
Młodzi namawiali także, aby wyborcy nie bali się oddać swoich głosów na młodych kandydatów do Rady Miasta. Tych nie brakuje na listach wyborczych. W tym roku kandydatów poniżej 30 roku życia jest więcej niż 4 lata temu, jest więc szansa, że nowo wybrana Rada Miasta będzie wyglądać inaczej. Wybory odbędą się w niedzielę. Warto, aby ci, którzy zdecydowali nie brać udziału w wyborach, jeszcze raz przemyśleli swoją decyzję.
Wspólnie
Państwa bardzo serdecznie
zapraszamy do wzięcia udziału w wyborach.